Moim zdaniem jest to droga, która ma szansę na, na powodzenie. I tak jak pan powiedział, ruch spółdzielczy tutaj na Podkarpaciu był niezmiernie popularny i był właściwie przykładem dla wielu regionów w całej Europie. To potem zostało zagubione w okresie międzywojennym, szczególnie w okresie powojennym. Natomiast te dobre wzorce, które mamy, należałoby do nich moim zdaniem sięgnąć i próbować odtworzyć to. Trudne, trudne, trudność polega na tym, że w okresie minionym to zostało zaprzepaszczone i spółdzielczość zaczęło się kojarzyć z jakimiś nadużyciami, z jakimiś patologiami, z jakimiś, no na pewno nieekonomicznym gospodarowaniem zasobami.
Co prawda już od przemian gospodarczych mamy blisko trzydzieści lat, no to jest przeszło pokolenie, ale jednak powiedziałbym mentalność, jeżeli chodzi o zakładanie spółdzielni, czy to jakiejkolwiek branży, no, różnej działalności gospodarczej, no niejako nie przebiła się. Raczej stawiamy tutaj, czy konkretnie przedsiębiorcy stawiają na, włas- na własność, gdzie mogą decydować sami, a tak jest, o swoim.
O swoim, tak. Ale to jest, a to nie jest po prostu wynik tego, jak została skonstruowana jakby tkanka dystrybucji i odbierania e, produktów rolnych. To znaczy, że rolnik produkuje, oddaje to do skupu, reszta go nie interesuje. I że może w tym jest jakiś kłopot, że gdybyśmy troszeczkę postarali się być nie tylko, postaralibyśmy się, ale gdyby rolnicy postarali się być nie tylko producentami, ale także spróbowaliby bardziej operatywnie dystrybuować to i znaleźć bezpośrednio odbiorcę, to byłby sposób na to, żeby to efektywnie działało.
Jedynym rozwiązaniem na ten, na to, na ten problem wydaje mi się, że jest stworzenie jakichś lokalnych przetwórni, tak, w, w ramach spółdzielni. Dlatego, że całe przetwórstwo, yy, cała dystrybucja, skup surowców yy, pochodzenia rolniczego, czy zwierzęcych, czy roślinnych, yy, w tym momencie zlokalizowany jest w prywatnych rękach. I tak naprawdę ten zysk, który mogliby rolnicy osiągnąć poprzez sprzedaż swoich produktów bardzo dobrej jakości, wysokiej jakości, on jest przenoszony jak gdyby na kolejne piętro, na tych, którzy skupują i dopiero on, pośredników.
Na pośredników po prostu.
Oni dopiero generują ten zysk i to jest taki obieg zamknięty. Rolnicy coraz mniej zarabiają, coraz mniejsze zyski, generuje ich gospodarstwa i odchodzą od tego gospodarstwa z racji takiej, że nie mogą wyżywić swoich rodzin.